O, witaj przyjacielu, wróciłeś. Dawno cię nie było. Nie miałeś czasu. No widzisz. Zapomniałeś o czymś ważnym, wiesz? Zapomniałeś o takim jednym ważnym przysłowiu, które powtarzali nam nasi rodzice. Co za dużo, to niezdrowo. Wiesz, o czym mówię? Zobacz, nie masz czasu. Ale dlaczego nie masz czasu? Przecież to jest twój wybór, co robisz, tak? No ja wiem, powiesz. Marzenia trzeba spełniać. Dom, samochód, prezenty dla bliskich, ciągłe wydatki, wycieczki. I na wszystko potrzeba pieniędzy. Ciągle pieniądze, pieniądze i pieniądze. I dlatego nie masz czasu. Bo cały czas chcesz więcej. Bo cały czas chcesz to, co mają inni, bo ty musisz to mieć. Słuchaj, zauważyłeś, że bardzo często tracisz ogromne ilości cennego dla ciebie czasu, zarabiając pieniądze na rzeczy, które później ci są całkowicie niepotrzebne? Czy nie zauważyłeś, że działa to trochę tak, że chcemy wszystko zdobywać? I tak naprawdę, czy potrzebuję tego? Nie zawsze. To działa jak trofeum, wiesz? Wydaje nam się, że musimy coś mieć. Kupujemy to. Ale potem nie czujemy radości, że to mamy. Nie czujemy tego, że to naprawdę był sukces. Dlatego przemyśl sobie, czy ty rzeczywiście nie masz czasu. Czy ty rzeczywiście potrzebujesz tego wszystkiego? Bardzo często jest tak, że żyjemy marzeniami innych, zapominając o sobie. Myślałeś, co jest dla ciebie ważne? Myślałeś, co byś chciał dla siebie? Tak naprawdę? Bądź wyrozumiały, bo nie jesteś głupi. I wiem, że rozumiesz, o co mi chodzi. Czasami, żeby mieć więcej czasu, po prostu musimy mniej chcieć. A wszystko zaczyna się tak naprawdę od myślenia. Czy ja rzeczywiście mam czas na wszystko? Czy starczy mi życia, aby to wszystko mieć? Czasami mniej znaczy więcej. Ale bardzo często więcej czasu dla bliskich. To jest to, co najlepsze możesz dać innym.